Proszę Państwa, takie piątki insurekcji bardzo, bardzo lubimy. Stan określony przez nas na trzy plus plus. W pełni naturalny, żadnych naddarć na krawędziach. W obrębie stanu trzeciego, proszę Państwa, u nas już Państwo nie zauważą banknotu z naddarciami, przynajmniej nie takimi wynikającymi ze zużycia. Czasami są takie przypadkowe, wówczas opisane, nadmienione, typu tear, że jest rozdarcie na przykład przez nieuwagę drobne przy wkładaniu do klaseru, ale nie wynikające takiego z użytkowości banknotu i papieru. Lekkie linie złamań. Raz, dwa, trzy, ale te grzbiety złamań nie rażące, niewidoczne jakoś mocno, czyli bez przetarć, bez przebarwień, przebarwień, dość dyskretne, leciutko pożółkłe, może tylko na ich linii. Od awersu prezencja wyśmienita, papier, słyszą Państwo, znakomity, sztywny, szeleszczący, gruby, bez znaków wodnych, z tego co pamiętam ten egzemplarz, dokładnie tak. Bardzo ładna, równo wybarwiona piąteczka, przy czym ta kolorystyka jest troszkę przekłamana na tym tle, które mamy. Teraz podłożę białą kartkę, ona się robi teraz naturalniejsza troszkę, tylko ucieka nam w żółć, ale na oko właśnie bardziej możemy oczekiwać takiej niż tej, która była na szarości. Dla porównania mam jeszcze kartkę czarną, ona tutaj nam się wtedy jeszcze bardziej wybieli. Proszę Państwa, naprawdę fajna piątka serii N C jeden, zdecydowanie warta uwagi. Nasza ocena tutaj dobre trzy plus.